Ważna informacja. Ten materiał nie ma na celu promocji, sprzedaży czy ogłoszenia tego samochodu, dlatego że samochód nie trafia na sprzedaż. Może tak jeszcze, żeby było wszystko jasne i oczywiste. Cześć, witam Was w dzisiejszy, można powiedzieć oficjalnie, mroźny poranek. I chyba przyszedł czas na podsumowanie tych moich już ponad pięciu lat spędzonych z Toyotą. W tym czasie przejechaliśmy razem prawie sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Zasadniczo do takiego podsumowania skłoniła mnie poważna awaria, która się wydarzyła ostatnimi czasy. Właśnie jadę w tym momencie do serwisu, żeby ją usunąć. No i niestety ta awaria sprawia, że chyba upada mit legendy niezawodnej Toyoty. Oczywiście tutaj sobie żartuję, śmieszkuję. Drobnemu uszkodzeniu uległ mechanizm zamykania i otwierania lusterka po stronie kierowcy. Jest tutaj opcja taka, że w momencie, gdy zamykacie drzwi z pilota, to składają się lusterka zewnętrzne. Oczywiście przy otwarciu drzwi, właściwie centralnego zamka, te lusterka się z powrotem rozkładają. I w momencie, gdy jest pogoda sucha, nie pada, nie ma mgieł, to cały mechanizm, wszystko wokół działa tak, jak to producent sobie przewidział. Natomiast w przypadku, gdy robi się wilgotno bądź jest jakieś tam większe zamglenie, to no, lusterko ma pewne problemy, żeby się złożyć. Nie ma chyba przewidzianego żadnego, żadnej procedury tutaj naprawy czy wymiany samego silniczka, czy samego mechanizmu składania. Przynajmniej taką informację uzyskałem w A S O. No i oczywiście odbędzie się w ramach gwarancji, ponieważ samochód, pomimo tego, że już ma swoje lata i przejechane swoje kilometry, to cały czas jest na gwarancji producenta, a właściwie nie producenta, tylko w tym momencie importera. Może ona być przedłużona do stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów lub do dziesięciu lat. Z pozostałych rzeczy, które tutaj trzeba było na tym podczas tego przebiegu wymienić czy naprawić, to były przednie tarcze i klocki. Tarcze i klocki dlatego, że na tarczach powstał rant, no i sama wymiana klocków nie skończyłaby się najlepiej, dlatego były wymienione tarcze i klocki. Na tylnej osi wystarczyło wymienić klocki hamulcowe.
I z takich kosztów, powiedzmy, nieplanowanych to jest wszystko. Poza tym oczywiście co piętnaście tysięcy przegląd, serwis olejowy. U mnie wychodziło co piętnaście tysięcy, nie co rok. Jednak rocznie tych kilometrów w ostatnim czasie robię zdecydowanie więcej. No a poza kosztami przeglądu i serwisu to wlane paliwo i opony. No to jest wszystko, co tutaj można dołożyć. Na szczęście odpukać nic więcej się złego nie działo. Jedna rzecz, jeżeli chodzi o taką obsługę, powiedzmy, serwisową, która mnie nieco dziwi, to brak interwału wymiany, nie wiem, oleju, płynu smarującego przekładnię planetarną. Toyota twierdzi, że jest to, przynajmniej w, w Polsce, aso Toyoty twierdzi, że jest to płyn, którego się nie wymienia. No jak dla mnie, tak samo jak olej w manualnej skrzyni biegów należy to co jakiś czas wymienić. Tak samo tutaj myślę, że wypadałoby.